Rada Sołecka Przyczyny Dolnej, Urząd Miasta i Gminy oraz Centrum Kultury i Rekreacji we Wschowie zapraszają na Gminne Święto Plonów. Dożynki odbędą się w sobotę 24 sierpnia na placu przy ulicy Nowopolnej. W programie m.in. msza święta polowa, obrzęd dożynkowy oraz występy zespołów. Gwiazdą tej imprezy będzie zespół After Party grający muzykę disco polo. Na zakończenie zabawa z grupą Biz Band. Serdecznie zapraszamy. W piątek, 23 sierpnia, w kinie na Piachu zaprezentowana zostanie kolejna letnia propozycja, tym razem komediowa. A to za sprawą filmu Kac Vegas w Bangkoku. Początek projekcji godzina 20:30, plaża główna w Lginiu. Zapraszamy. Na piątek i na sobotę zaplanowane zostały dwie imprezy sportowe, tak zwane okołodożynkowe. W piątek, 23 sierpnia od godziny 19 na Orliku przy pierwszym zespole szkół rozegrany zostanie turniej wsi w piłkę nożną. Dzień później, ale tym razem na boiskach do siatkówki plażowej, siatkarze walczyć będą o mistrzostwo powiatu w tej dyscyplinie sportu. Początek zmagań na obiekcie przy ulicy Sportowej, godzina 10. W niedzielę o godzinie 16 na boisku w Siednicy dojdzie do wschowskiego Grand Derby, czyli meczu Avii Siednica i Korony Wschowa. Początek tego spotkania na boisku w Siednicy to godzina 16. Stowarzyszenie Turystyczne Ziemi Wschowskiej zaprasza na rajd turystyczny z cyklu Rowerem po Pojezierzu Sławskim. Rajd odbędzie się w niedzielę 25 sierpnia. Zbiórka godzina 9:30 w Parku nad Stawami. Szczegóły na plakatach oraz u organizatorów tego rajdu. Zapraszamy.